List świętego Pawła do Rzymian, rozdział trzynasty. Każdy człowiek niech się poddaje władzom zwierzchnim, bo nie ma władzy jak tylko od Boga, a te, które są, przez Boga są ustanowione. Przeto kto się przeciwstawia władzy, przeciwstawia się Bożemu postanowieniu, a ci, którzy się przeciwstawiają, sami na siebie potępienie ściągają. Rządzący bowiem nie są postrachem dla tych, którzy pełnią dobre uczynki, lecz dla tych, którzy pełnią złe. Chcesz się nie bać władzy, czyń dobrze, a będziesz miał od niej pochwałę. Jest ona bowiem na służbie u Boga, tobie ku dobremu. Ale jeśli czynisz źle, bój się, bo nie na próżno miecz nosi, wszak jest sługą Boga, który odpłaca w gniewie temu, co źle czyni. Przeto trzeba jej się poddawać, nie tylko z obawy przed gniewem, lecz także ze względu na sumienie. Dlatego też i podatki płacicie, gdyż są sługami Bożymi po to, aby tego właśnie strzegli. Oddawajcie każdemu to, co się mu należy. Komu podatek, podatek. Komu cło, cło. Komu bojaźń, bojaźń. Komu cześć, cześć. Bardzo wymowny tekst Bożego Słowa w tak bardzo kontrowersyjnym temacie. I wielokrotnie w tym tekście apostoł Paweł podkreśla, że władza, zwierzchnia władza jest od Boga. Jest ustanowiona przez Boga. Jest sługą Boga nawet, tak jest tutaj napisane. Jesteśmy zobowiązani do posłuszeństwa władzy. Czy nam się to podoba, czy nie? Czy władza jest według naszego wyobrażenia i oczekiwań, myśli, czy po prostu wbrew naszym oczekiwaniom i naszym poglądom? Jesteśmy zobligowani do tego, żeby być posłusznymi władzy. Dlatego też jest napisane tutaj, płacimy podatki. I w tym mamy być naprawdę wzorowi, mamy być uczciwi. Chrześcijanie to ludzie, którzy nie naginają prawa. Nawet gdy ono jest zbyt ostre, nawet gdy może do końca nie jest takie sprawiedliwe i uczciwe. Bóg wszystkich prawodawców tutaj na ziemi rozliczy. Wszystkich polityków, zwierzchników rozliczy. I w tym momencie naszą powinnością jest to, aby okazać posłuszeństwo, bo władza polityczna, nasi zwierzchnicy są sługami Boga. Tak jest wyraźnie tu napisane. I co ciekawe, apostoł Paweł ten list pisał do zboru w Rzymie. Było wtedy Cesarstwo Rzymskie. Rządy cesarzy wcale nie były takie przyjemne i liberalne, jeśli chodzi o chrześcijan. Wręcz przeciwnie, prześladowali chrześcijan. A pomimo tego apostoł Paweł mówi, że te władze są przez Boga ustanowione. Że to Bóg nad wszystkim sprawuje swoją kontrolę.
Oczywiście należy tutaj też powiedzieć, że jest gdzieś pewna granica posłuszeństwa, bo przede wszystkim mamy być posłuszni Bogu. I dopóki prawo ludzkie, prawo danego kraju nie stoi w konflikcie z Bożym Słowem, z Bożym prawem, mamy okazywać posłuszeństwo. Mamy wypełniać to prawo. Jednakże gdyby prawo ludzkie, rząd, który jest nad nami w naszym kraju, zabraniałby nam praktykowania naszej wiary, kultywowania wiary w żywego Boga, wtedy jesteśmy zobowiązani bardziej słuchać Boga niż ludzi. Te znane słowa, które apostoł Piotr wypowiedział, kiedy byli przesłuchiwani, kiedy im zabraniano głosić Ewangelię, powiedział, bardziej trzeba słuchać Boga niż ludzi. Dlatego należy zawsze rozsądzić, jeżeli to ludzkie, ziemskie prawo nie stoi w konflikcie z Bożym prawem, mamy być posłuszni władzom zwierzchnim. Niech Bóg nam w tym dopomoże, bo w ten sposób też składamy świadectwo naszej lojalności, naszej wierności, naszej uczciwości. Przestrzegamy przepisów, chociażby nawet w ruchu drogowym, gdy jedziemy samochodem. Wiadomo, że bardzo ciężko skrupulatnie tych przepisów przestrzegać, ale miejmy się na baczności, bo władza jest od Boga. Całe zwierzchnictwo w każdej dziedzinie życia naszego, również w pracy, jest od Boga, dlatego jesteśmy winni uczciwość, lojalność, wierność i porządek. Niech Bóg nam w tym dopomoże. Dziękujemy Ci, Boże, za to, że dajesz nam takie spojrzenie. Chociaż czasami może być ono dla nas niewygodne i trudne, żeby wprowadzić w praktykę. Dopomóż nam w tym, Panie, abyśmy byli posłuszni władzom zwierzchnim, a najbardziej posłuszni Tobie. Amen.